Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku z Eurotrucka na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku jedziemy sobie dosyć długą trasę, pewnie całej nie dojedziemy. Jedziemy sobie z miejscowości Goteber-, Göteborg na Skandynawii do Ruse z ciągnikami siodłowymi Volvo. Mamy trzydzieści osiem godzin celu. trzydzieści osiem godzin celu. Także jest prima sort. Ogólnie widzę, że u mnie jest to samo co u Piotrka, czyli że mam czerwone, wręcz różowe te, jak podjeżdżam do nich, yy, barierki. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale mniejsza o to. To już chyba jest tak wina Eurotrucka. Kurde, deszczowa pora na jazdę. O, wycieraczki, kurde. Czekajcie, ja muszę sobie ustawić te wycieraczki.
Jedź prosto.
Że jest elegancko. Jedziemy sobie dzisiaj, no nie wiem, nagramy dzisiaj pewnie piętnaście minut odcinka. Ile tam wyjdzie, kurde, tutaj musimy wyprzedzić dziada jakiegoś. Ale widzę, że mam ten sam błąd z barierkami, co Piotrek miał, także muszę mu dać znać, że to jest chyba jednak wina gry. Że to jest chyba jednak wina gry. No bo to jak u niego to samo jest, to u mnie, jak u mnie to samo jest co u Piotrka, bo Piotrek też ma właśnie, jak jedzie w Eurotrucku, wam powiem, że ma takie właśnie różowe te cienie na tym. A właśnie nie wiem, czego tak mam. O kurde, wjechaliśmy w tunel. Może trochę tego. Zaciszenie, o dzisiaj Volvem jedziemy, taki zaftyk, jedziemy Volvem, ale musimy odwiedzić C P N najbliższy, jaki będzie, tam będzie za zjazdami jakiś. Także będzie elegancko. No dzisiaj też taki krótszy odcinek, krótki odcinek, takie nie za długie odcinki z Eurotrucka będą. Myślę, że do piętnaście minut co najmniej takie odcinki będą i nie dłużej, no nie. Bo nie chcę jakichś długich odcinków z trasy robić, bo to wiecie, to jest w końcu Eurotruck, no nie. Eee, no i... No i tyle, no <laughs> nie. Jedziemy sobie dalej traskę, zobaczymy, ile dzisiaj dojedziemy, czy coś w ogóle pokonamy. No myślę, że przez te piętnaście minut coś tam się pokona tego dystansu, a to jakieś kurde ładunki jadą. Ale się rozpadało, no nie. Nie ma to jak u mnie na odcinkach zawsze musi padać, no nie. Tyle to jest, kurde, jak w farmingu nie pada, to w Eurotrucku pada, no nie. I tak to na, na, na zmianę, no nie.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
O i widzicie takie różowe barierki, nie, czyli to jest wina gry. Że Piotrek chciał formata już robić, a ja kurde minąłem zjazd. Dobra. Naprawimy to, nakręcimy tutaj zaraz. Kurde, minąłem zjazd. Kurde. No patrzcie, no kurde, kto ma pierwszeństwo? Ja nakrę-, nawracam, panie. Ale chamy. Dobra, jedziemy. Ja to zawsze muszę popierniczyć drogę. O, pan z Renault mnie puszcza, no nie. Podziękujemy ładnie. I my tutaj będziemy gdzieś z C P N-u w ogóle szukać, z tego co mi się wydaje, tak? A ładny ładunek, no nie? I po to, za to jeszcze osiągnięcie jest, jak się przewiezie ciężarówkę z Volva gdzieś tam. W ogóle pokażę wam trasę, gdzie my tu, którędy my jedziemy, bo ja sam jestem ciekawy. Może pojadę sobie jakimiś paciepiami, takimi, którymi nie jechałem jeszcze, to tędy jedziemy, jedziemy. O, jakaś też nową drogą. Kurde, nie jedziemy fajnie nowymi drogami. Tutaj to nigdzie nie będę nic zmieniał, bo widzę, jedziemy cały czas. No, jedziemy tędy, no nie, do Rousseau. Do, do Rousseau jedziemy. Czy do Ruse? Nie wiem, to chyba Rousseau się nazywa. No, wcinamy się raz, dwa, pięć i jedziemy. Mhm. Także tak, tutaj zaraz zjedziemy się zatankować, zrobimy sobie miniaturkę pewnie jakąś. trzydzieści siedem godzin do celu. Kurde, wjeżdża jakiś przede mną. No jedź, no kurde, no nie wyhamuję, przywaliłem w niego, no. Ja pierdzielę. Hamulce w tej grze i A I to jest ułomne, naprawdę. No i nie wyhamuję, patrzcie. Nie wiem, o co tu chodzi z tymi hamulcami w tej grze, ale no, nie polecam. Teraz się za-, zatankować oczywiście na koszty pracodawcy musimy.
Dawaj, tankuj tego dziada. Kurde, pusty bak mi dali, patrzcie to, no nie? Dobra, jeszcze sobie zrobimy szybko zdjęcie na miniaturkę. Tryb fotografii. O! Może być, coś z tego zrobię. Chyba przestało padać, jednak nie. Koszty paliwa pokrywa pracodawca. Bo ogólnie jeżdżę sobie na wszystkich zleceniach, bo skanie, które tutaj miałem na singlu ze Steama, kurde, w aktualizacji do nowej wersji nie było i mi ją zajebało. I nie mam ciężarówki obecnie, tak. O nie, to jest ten, co w niego przyfasoliłem. Teraz w niego nie przyfasolę. Jedź tym, kurde. Puszcza, dobra. Kulturka na drodze musi być, podziękowaliśmy. W ogóle sam się kiedyś na jazdach zdziwiłem, znaczy jak, no czy to już było w czerwcu, nie, to w lipcu jak jeździłem. Miałem jazdy po Lublinie, no to wiadomo, no bo gdzie indziej. No i powiem wam, że jeździłem na, na tym A dwa, jak się jeździłem tym Suzuki, jest takie jedno skrzyżowanie w Lublinie, jest taki było kurkociąg, o, ruch taki, nikt nie chciał mnie wpuścić na drogę podporządkowaną na osiedla. No jakiś miły pan się zatrzymał i mnie puścił, no nie, pokazał ręką, żeby jechać, aż no się miło zrobiło, bo to w dziwne żelkę ktoś chce puszczać, no nie. O kurde, supse. Jakaś cysterna przed nami, wyprzedzimy, wyprzedzimy, tylko... O, jeszcze przywalił we mnie, tak? No. Patrzcie to. Co za barany w tej grze jeżdżą. A mógł wyhamować, no nie? A nie wyhamował. Także taki to jest urok Eurotracka. I znowu wyprzedzanie. Kurwa, wszystko jedzie przepisowo w tej grze, no nie? To aż szok normalnie. No i ten odcinek Ludziska dostaniecie w sobotę po południu pewnie. No bo tam rano dostaniecie odcinek z Piotrkiem ze Świętokrzyskiej, a później po południu dostaniecie to.
A w niedzielę dostaniecie sprawdzanie i osinkę, którą wam przed chwilą tam nagrałem przed tym odcinkiem, także jest spoczko dosyć. Jest elegancko, no nie. Mamy co, lecimy sobie dalej, leci, lecimy sobie dur. Gdzieś tam zaraz zjedziemy na stację, będziemy kończyć, bo mówię, kurczę, nie chcę, żeby te odcinki były jakieś długie, ale po prostu skończę gdzieś tam w trakcie trasy, no nie. Bo już mamy dziesięć minut odcinka, to tak myślę dwanaście będzie minut odcinek i myślę, że będzie spoko, no nie. Taki krótszy dzisiaj naprawdę. Dzisiaj taki typowy krótszy odcinek będzie, bo już dzisiaj sporo nagrywam, także już chcę mieć ten zapas na weekend ponagrywany, także żeby było elegancko ten teges. Jeszcze jutro będziemy pewnie z Piotrkiem coś tam działać. Także dobra, mamy dziesięć minut odcinka, myślę, że no dzisiaj taki krótki. Myślę, że wybaczycie. Ale też no, jestem troszkę zmęczony już tym nagrywaniem, także co. Ja się z wami żegnam, jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subika, no i co, do następnego, trzymajcie się, cześć.